Bitcoin przechodzi jedną z najgłębszych korekt w swoim ostatnim cyklu dokładnie w momencie, gdy tradycyjne rynki finansowe ustanawiają nowe historyczne maksima. Podczas gdy indeks S&P 500 osiąga symboliczny poziom 7000 punktów, cena bitcoina znajduje się w pobliżu minimów z ostatniego roku, po spadku przekraczającym 40% od szczytu. Ta rozbieżność nie ma wyłącznie charakteru liczbowego. Sygnalizuje istotną zmianę w globalnej dynamice ryzyka i pokazuje, jak kapitał reaguje w odmienny sposób, gdy płynność staje się bardziej selektywna, a narracje makroekonomiczne zaczynają dominować decyzje inwestycyjne. Gdy Bitcoin spada dokładnie wtedy, gdy tradycyjne rynki świętują historyczne rekordy, czy to tylko przypadek i psychologia tłumu, czy element większej gry finansowej? Niektórzy widzą tu zwykłą rotację kapitału, inni dopatrują się celowego przesuwania narracji i płynności. A jaka jest Twoja teoria? Podziel się nią w komentarzu. Jeśli cenisz takie analizy, zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie. To znak, że cel tego miejsca się realizuje. Pomaganie ludziom lepiej rozumieć świat finansów. Nazywam się dr Andrzej Nowak, Twój specjalista do spraw finansów i geopolityki. I właśnie po to tu jesteśmy. Gwałtowny spadek bitcoina nie następuje w próżni. Jest on konsekwencją okresu intensywnej euforii, w którym nadmiernie optymistyczne oczekiwania zostały agresywnie zdyskontowane w cenach. Obecna korekta przebiła istotne poziomy psychologiczne, uruchamiając panikę, wymuszone sprzedaże i powszechne poczucie załamania wśród mniej przygotowanych inwestorów. Ruch ten ponownie ożywia znane narracje o rzekomej strukturalnej porażce aktywa, mimo że obiektywne dane wskazują na znacznie bardziej złożoną i mniej emocjonalną rzeczywistość niż ta, którą sugeruje sam wykres ceny. To, co czyni ten moment szczególnie istotnym, to kontrast między percepcją a strukturą. Powierzchowna interpretacja spadku skłania wielu do uznania go za sygnał trwałego osłabienia. Jednak szersza analiza pokazuje, że korekta zachodzi równolegle ze wzmocnieniem kluczowych wskaźników fundamentalnych sieci, redukcją nadmiernej dźwigni finansowej oraz zmianą zachowań uczestników rynku. To rozminięcie się ceny z fundamentami stanowi kluczowy element odróżniający ten epizod od uproszczonych narracji o krachu. Zanim przejdziemy do szczegółowej analizy danych, konieczne jest zrozumienie, dlaczego ten ruch ma znaczenie i jak wpisuje się w powtarzalne cykle rynków finansowych. Nie jest to jedynie informacja o spadku ceny, lecz opowieść o tym, jak rynki dostosowują się po okresach nadmiaru, jak ryzyko jest redystrybuowane i w jaki sposób eliminowane są kruche struktury oparte na kredycie. Wesprzyj niezależny kanał informacyjny, aby nadal śledzić techniczne, oparte na faktach analizy ruchów, które realnie kształtują globalny krajobraz gospodarczy.
Globalny kontekst tej korekty wykracza poza sam rynek kryptowalut i jest bezpośrednio powiązany z obecnym układem sił na rynkach finansowych. Trwa okres wyraźnej dywergencji pomiędzy klasami aktywów, w którym kapitał preferuje instrumenty postrzegane jako bardziej stabilne. Polityka monetarna pozostaje restrykcyjna, koszt pieniądza jest wysoki, a komunikacja banków centralnych wzmacnia ostrożność inwestorów. W takim środowisku płynność nie znika, lecz zmienia kierunek, faworyzując rynki tradycyjne kosztem aktywów uznawanych za bardziej ryzykowne. W tym samym czasie indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych notują silne wzrosty, co potęguje kontrast z zachowaniem bitcoina. Osiągnięcie przez S&P 500 poziomu 7000 punktów jest postrzegane jako symbol siły rynku akcji i potwierdzenie napływu kapitału instytucjonalnego. Ta asymetria nie wynika z jednego czynnika, lecz z kombinacji oczekiwań dotyczących wyników spółek, relatywnej stabilności regulacyjnej oraz niższego poziomu zmienności w porównaniu z rynkiem kryptowalut w fazie korekty. Rynek kryptowalut wchodził w ten okres z bagażem niedawnej euforii. Dynamiczny wzrost ceny bitcoina do poziomu 126 tysięcy dolarów stworzył środowisko, w którym dominowały narracje szybkich zysków i przekonanie o nieprzerwanym trendzie wzrostowym. Wysoka dźwignia finansowa, masowy napływ inwestorów detalicznych oraz rosnąca aktywność na rynku instrumentów pochodnych zwiększyły podatność całego ekosystemu na gwałtowne odwrócenie sentymentu. Gdy warunki makroekonomiczne przestały sprzyjać podejmowaniu ryzyka, korekta stała się nie tylko możliwa, ale strukturalnie nieunikniona. W takim ujęciu obecna sytuacja bitcoina nie jest anomalią, lecz elementem szerszego procesu dostosowawczego, w którym rynki reagują na zmianę kosztu kapitału i oczekiwań. Zrozumienie tego tła jest kluczowe, aby właściwie ocenić znaczenie spadku ceny i nie sprowadzać całej analizy do krótkoterminowych ruchów wykresu. Korekta ceny bitcoina stała się faktem, gdy notowania spadły z poziomu około 126 tysięcy dolarów do przedziału 72 72 400 dolarów, co oznacza spadek rzędu 42%. Skala tego ruchu była wystarczająco duża, aby przełamać kluczowe bariery psychologiczne, w tym poziom 100 tysięcy dolarów, który dla wielu uczestników rynku stanowił symbol trwałości hossy. Przebicie tych poziomów uruchomiło automatyczne mechanizmy sprzedaży, przyspieszając dynamikę spadku i potęgując wrażenie gwałtownego załamania. Spadkowi ceny towarzyszyły masowe likwidacje pozycji lewarowanych, głównie po stronie długiej. Szacuje się, że z rynku usunięto około 2 miliardów dolarów w pozycjach opartych na dźwigni finansowej.
To właśnie ten segment rynku odegrał kluczową rolę w nasileniu zmienności, ponieważ nadmierna ekspozycja na wzrosty sprawiła, że nawet umiarkowany ruch cenowy uruchamiał kaskadowe likwidacje. W efekcie korekta nabrała charakteru samonapędzającego się procesu. W wydarzenie zaangażowani byli zarówno inwestorzy detaliczni, jak i instytucjonalni, a także platformy handlowe i uczestnicy rynku instrumentów pochodnych. Szczególnie widoczna była reakcja inwestorów indywidualnych, którzy w warunkach gwałtownego spadku ceny często podejmowali decyzje pod wpływem strachu. Z kolei inwestorzy posiadający większe portfele oraz dłuższy horyzont inwestycyjny wykazywali znacznie większą powściągliwość, co znalazło odzwierciedlenie w danych on-chain. Istotnym elementem tego procesu była zmiana sentymentu rynkowego. Po okresie dominacji narracji wzrostowych nastąpiło szybkie odwrócenie oczekiwań, a rynek zaczął dyskontować scenariusze znacznie bardziej ostrożne. To przesunięcie nie wynikało z jednego konkretnego wydarzenia, lecz z kumulacji czynników: restrykcyjnego otoczenia makroekonomicznego, realizacji zysków oraz świadomości, że wcześniejsze wyceny były oparte na nadmiernym optymizmie. Sam fakt spadku ceny nie wyczerpuje jednak znaczenia tego wydarzenia. Korekta ujawniła strukturę rynku i jego podatność na dźwignię, pokazując, które segmenty były najbardziej narażone na ryzyko. W tym sensie ruch z poziomu 120 tysięcy do 72 tysięcy dolarów stanowi nie tylko zmianę notowań, lecz także punkt odniesienia do dalszej analizy jakości rynku, jego stabilności oraz zachowania uczestników w warunkach stresu. Analiza tego ruchu ujawnia wyraźną sprzeczność pomiędzy zachowaniem ceny a kondycją fundamentalną sieci Bitcoin. Podczas gdy notowania spadły o ponad 40%, wskaźniki strukturalne nie tylko nie uległy pogorszeniu, lecz w wielu obszarach osiągnęły najlepsze poziomy w historii. Najbardziej wymownym przykładem jest hash rate sieci, który w trakcie korekty ustanowił nowy rekord. Oznacza to, że sieć jest obecnie bardziej zabezpieczona i stabilna technicznie niż w momencie, gdy cena znajdowała się na historycznym szczycie. Ten fakt stoi w wyraźnej kontrze do narracji o rzekomej słabości bitcoina. W praktyce pokazuje on, że infrastruktura sieci funkcjonuje niezależnie od krótkoterminowych wahań cenowych. Górnicy nie wycofują się masowo z rynku, nie obserwuje się oznak kapitulacji ani presji sprzedażowej wynikającej z problemów operacyjnych. Wręcz przeciwnie, stabilna aktywność wydobywcza sugeruje, że uczestnicy tego segmentu postrzegają obecne poziomy cenowe jako wystarczające do dalszego funkcjonowania.
Kolejnym istotnym elementem analizy są dane dotyczące rezerw bitcoina na giełdach. W czasie, gdy cena spadała, ilość monet dostępnych na platformach handlowych osiągnęła minima niewidziane od lat. Taki układ historycznie wskazuje na rosnącą skłonność do długoterminowego przechowywania aktywa poza giełdami, co ogranicza podaż gotową do natychmiastowej sprzedaży. Jest to zachowanie charakterystyczne dla bardziej dojrzałych uczestników rynku. Równolegle widoczna jest zmiana w strukturze inwestorów. Dane on-chain pokazują, że adresy posiadające więcej niż 10 bitcoinów systematycznie akumulują, podczas gdy inwestorzy detaliczni w większym stopniu redukują ekspozycję pod wpływem strachu. Ta rozbieżność zachowań nie jest nowym zjawiskiem w cyklach rynkowych, lecz w obecnym kontekście dodatkowo podkreśla różnicę pomiędzy reakcjami emocjonalnymi a decyzjami opartymi na analizie danych. Istotnym wskaźnikiem potwierdzającym zmianę fazy rynku jest również MVRV Z-Score, który po okresie skrajnego przegrzania powrócił do stref historycznie kojarzonych z akumulacją. Oznacza to, że relacja pomiędzy kapitalizacją rynkową a realizowaną uległa normalizacji. W przeszłości podobne poziomy nie oznaczały końca rynku, lecz raczej jego oczyszczenie i przygotowanie do kolejnego etapu cyklu, przy znacznie zdrowszej strukturze ryzyka. Konsekwencją tej korekty w pierwszej kolejności było gwałtowne obniżenie poziomu dźwigni w całym ekosystemie. Likwidacja około 2 miliardów dolarów w pozycjach lewarowanych usunęła z rynku znaczną część struktur opartych na krótkoterminowym kredycie i spekulacji. Z punktu widzenia stabilności systemowej oznacza to zmniejszenie podatności na nagłe, kaskadowe ruchy cenowe, które w poprzednich fazach cyklu wielokrotnie prowadziły do niekontrolowanej zmienności i utraty płynności na platformach handlowych. W krótkim terminie skutkiem jest wyraźne ochłodzenie nastrojów oraz spadek aktywności spekulacyjnej. Wolumeny na rynku instrumentów pochodnych uległy normalizacji, a dynamika ruchów cenowych stała się mniej impulsywna. Taki stan rzeczy nie eliminuje zmienności, ale ogranicza jej skrajne formy, które były bezpośrednio powiązane z nadmiernym wykorzystaniem dźwigni. Rynek wchodzi w fazę, w której cena w większym stopniu odzwierciedla realną równowagę podaży i popytu. W średnim horyzoncie czasowym kluczowe znaczenie ma zachowanie dużych uczestników rynku. Kontynuowana akumulacja przez podmioty posiadające większe zasoby bitcoinów może działać stabilizująco na cenę, szczególnie w warunkach ograniczonej podaży dostępnej na giełdach. Historycznie takie okresy charakteryzowały się stopniowym odbudowywaniem zaufania i przechodzeniem rynku z fazy strachu do fazy selektywnego zainteresowania.
Jednocześnie brak sygnałów kapitulacji ze strony górników ogranicza ryzyko dodatkowej presji sprzedażowej. Stabilny hash rate oraz nieprzerwana działalność wydobywcza sugerują, że koszty operacyjne pozostają pod kontrolą, a obecne poziomy cenowe nie zagrażają funkcjonowaniu sieci. To istotny element, ponieważ w poprzednich cyklach masowa kapitulacja górników często pogłębiała spadki i wydłużała fazę korekty. W tym kontekście obecna korekta jawi się nie jako wydarzenie destrukcyjne, lecz jako proces porządkujący. Eliminacja nadmiernego ryzyka kredytowego, zmiana struktury uczestników oraz powrót kluczowych wskaźników do historycznie neutralnych stref tworzą warunki dla bardziej zrównoważonego rynku. Dalsze obserwowanie danych on-chain i struktury płynności staje się ważniejsze niż krótkoterminowe wahania ceny, ponieważ to one będą determinować trwałość kolejnych faz cyklu. W praktyce skutki tej korekty są odczuwalne także poza wykresami i danymi on-chain. Dla inwestorów indywidualnych oznacza to przede wszystkim zmianę warunków uczestnictwa w rynku. W okresie euforii dominowały szybkie decyzje, wysoka dźwignia i krótkoterminowe podejście do ryzyka. Po korekcie realia stają się bardziej wymagające, a rynek premiuje ostrożność, dłuższy horyzont czasowy i lepsze zrozumienie mechanizmów, które faktycznie wpływają na stabilność całego ekosystemu. Zmniejszenie dźwigni finansowej ma również wymiar praktyczny dla funkcjonowania platform handlowych. Mniejsza liczba pozycji lewarowanych oznacza niższe ryzyko nagłych przeciążeń systemów, gwałtownych przerw w handlu czy problemów z płynnością w momentach stresu rynkowego. Dla uczestników rynku przekłada się to na bardziej przewidywalne warunki handlu i mniejsze prawdopodobieństwo sytuacji, w których techniczne ograniczenia potęgują straty finansowe. Z perspektywy długoterminowych posiadaczy bitcoina obecna sytuacja wzmacnia znaczenie strategii przechowywania aktywa poza giełdami. Niskie rezerwy giełdowe i stabilna aktywność sieci sprawiają, że krótkoterminowe wahania ceny mają mniejsze znaczenie niż wcześniej. W codziennej praktyce oznacza to, że decyzje inwestycyjne coraz częściej opierają się na analizie strukturalnej rynku, a nie na impulsach wywołanych nagłymi ruchami cenowymi. Również w szerszym kontekście gospodarczym korekta ta wpływa na postrzeganie rynku kryptowalut. W środowisku, w którym tradycyjne aktywa przyciągają kapitał stabilnością i przewidywalnością, Bitcoin przechodzi fazę porządkowania własnych fundamentów. Dla obserwatorów rynku oznacza to, że znaczenie mają nie tylko ceny, lecz także odporność infrastruktury, zachowanie kluczowych uczestników i zdolność systemu do funkcjonowania bez nadmiernego wsparcia spekulacyjnego kapitału.
Obecny etap rynku pokazuje, że spadek ceny i osłabienie fundamentów nie są pojęciami tożsamymi. Korekta bitcoina o 42%, choć silna i psychologicznie dotkliwa, nastąpiła w momencie, gdy kluczowe wskaźniki strukturalne sieci znajdują się w lepszym stanie niż na szczycie hossy. Rekordowy hash rate, niskie rezerwy giełdowe oraz normalizacja wskaźników wyceny wskazują, że rynek przeszedł proces oczyszczania, a nie destrukcji. Ten proces wpisuje się w powtarzalny schemat cykli rynkowych, w których fazy euforii prowadzą do nadmiernej ekspozycji na ryzyko, a korekty eliminują najsłabsze ogniwa systemu. Likwidacja dźwigni, zmiana struktury uczestników oraz powrót znaczenia danych on-chain pokazują, że rynek stopniowo przechodzi z fazy emocji do fazy selektywnej analizy. W tym ujęciu obecna sytuacja nie zamyka historii Bitcoina, lecz stanowi jej kolejny, charakterystyczny etap. Dalsza obserwacja rynku będzie wymagała skupienia się nie na krótkoterminowych ruchach ceny, lecz na zachowaniu fundamentów i struktury płynności. To one zadecydują o trwałości kolejnych faz cyklu, niezależnie od dominujących narracji medialnych. Korekta, która dziś budzi niepokój z perspektywy danych, jawi się jako mechanizm stabilizujący, przypominający, że w dojrzałym rynku to struktura i odporność systemu mają znaczenie większe niż chwilowe poziomy notowań. W tym sensie obecna faza rynku pełni również funkcję testu dojrzałości dla uczestników. Oddziela decyzje oparte na emocjach od tych zakorzenionych w analizie danych, a krótkoterminową spekulację od długofalowego zrozumienia cykli. Bitcoin nie jest oceniany wyłącznie przez pryzmat ceny, lecz przez zdolność sieci do utrzymania bezpieczeństwa, aktywności i zaufania w warunkach presji. To właśnie te elementy, a nie chwilowe wahania, definiują jego miejsce w globalnym systemie finansowym na kolejnych etapach cyklu.